W pierwszym dniu kongresu w Katowicach minister Tchórzewski pierwszy raz zaprezentował założenia i zarazem dokument, który jest po konsultacjach społecznych, eksperckich, nazywany Polską Polityką Energetyczną do 2040 roku. W listopadzie zeszłego roku w ministerstwie minister Tchórzewski wraz z nami, zastępcami, zaprezentował założenia i cały dokument z wszystkimi tabelami analitycznymi, załącznikami. Ten dokument poszedł do konsultacji i do końca lutego zbieraliśmy wszelkie opinie, nawet osób indywidualnych, co było bardzo cenne, że nawet indywidualne obywatele podjęli trud i wysiłek, żeby skomentować ten dokument. I wpłynęło ponad 1800 różnego rodzaju sugestii, niekiedy bardzo ciekawych, niekiedy też wykluczających się, ale pierwszy raz dzisiaj na kongresie minister Tchórzewski prezentuje ten dokument po tych sugestiach i uzupełnieniach projektu Polityki Energetycznej Państwa do 2040 roku. Co zawiera ów dokument? Ów dokument zawiera jakby dwie kwestie, odpowiadamy na dwie kwestie, na dwa wyzwania kluczowe w polskiej energetyce, w polskiej gospodarce. Z jednej strony musimy wyłączyć bloki głównie węglowe, właściwie same węglowe, przestarzałe, które nie otrzymają derogacji, ale zarazem też nie spełniają parametrów też nie tylko ekologicznych, ale i wszelkiego rodzaju technicznych. Te wyrzucamy w ogóle z systemu, nie modernizujemy, nie remontujemy i trzeba tą lukę, która się pojawia po tych blokach, uzupełnić. No i uzupełniamy czym? Jaworznem, Opolem, ale i Dolną Odrą, inwestycją na gaz, ale odnawialnymi źródłami, tymi odnawialnymi na lądzie. I mamy również w planie olbrzymią inwestycję systemową, wielkoskalowe OZE na Bałtyku, tak zwane popularne offshore'y. I drugie wyzwanie, z którym się musimy zmierzyć, to jest to, że to jest dobre wyzwanie, bardzo ciekawe wyzwanie, bo wzrost gospodarczy w Polsce jest wyjątkowo wysoki, co sprawia, że i zapotrzebowanie na energię nam szalenie rośnie, bardziej niż w poprzednich latach. Widać, że i mieszkańcy zakupują wiele sprzętu gospodarstwa domowego, firmy zakupują klimatyzację. To suma powoduje, że rośnie nam owe zapotrzebowanie na energię. I mając te dwa zjawiska, musieliśmy zbudować dokument, który odpowiada na te dwa wyzwania polskiej energetyki, polskiego bezpieczeństwa energetycznego, ba, polskiego wzrostu gospodarczego i wytycza też kierunki inwestycyjne. I tak, do 2040 roku planujemy, jak wspomniałem, wielkoskalowe inwestycje odnawialnych źródeł energii na morzu. Te są efektywniejsze i chcemy, żeby tam się pojawiły te nowe technologie o innych parametrach, które sprawią, że rzeczywiście będziemy mogli mówić o systemie odnawialnych źródeł energii w naszej polskiej energetyce. Dwa, rozwinąć chcemy fotowoltaikę i na przykład Polska Grupa Górnicza już w tym roku na jesień uruchamia inwestycje na terenach poprzemysłowych i to ma też być uzupełnieniem odnawialnych źródeł energii wiatrakowych na lądzie, bo mamy taką Przypadłość, czy mamy taki urok naszego klimatu, że jak nam wieje, to nam słońce nie świeci. Jak nam słońce świeci, to jest generalnie bezwietrznie. A więc jakby fotowoltaika nam uzupełnia ten brak, no nie wprost, ale w jakimś sensie wiatraków na lądzie, które chcemy również rozwijać, stąd kolejna aukcja w tym roku. Następnie biogazownie, następnie inwestycje na gaz, jak wspomniałem, ale również nie wykluczamy inwestycji w konwencjonalną energię opartą o węgiel, ta, która nam będzie stabilizować i być takim zwornikiem w momencie, kiedy tej energii nie będzie wystarczającej ilości z offshore'ów, nie będzie wystarczających z wiatraków generalnie, czy z fotowoltaiki, czy z biogazowni, to wtedy wchodzi nam ta konwencjonalna z węgla i ona nam się będzie ten udział procentowo zmniejszać na korzyść odnawialnych źródeł. I do 2040 roku będziemy mieć niespełna 50% udziału węgla kamiennego czy surowca kopalnego w systemie, ale to też również jest informacja, aby kopalnie stawały się nowoczesne i zarazem też utrzymywały pewien poziom wydobycia, by to był surowiec polski, byśmy utrzymali miejsca pracy i nowoczesność polskiego górnictwa, ale jak popatrzymy, to budujemy miks energetyczny, który z jednej strony odpowiada na zapotrzebowanie, ale buduje też bezpieczeństwo. I co jest dla nas ważne, my chcemy w energetyce nie tylko widzieć bezpieczeństwo jako powszechność dostaw i o odpowiedniej mocy w każdej części Polski, ale chcemy też utrzymać konkurencyjność cen za energię, aby nie zniweczyć wzrostu gospodarczego, by nie było tak, że nagle stracimy konkurencyjność polskiej gospodarki, ale też z drugiej strony nie chcemy też spowodować, żeby nasi obywatele, mieszkańcy Polski, mając coraz większą zasobność, musieli wydawać tą górkę, tą nadwyżkę na energię, a nie cieszyć się tym, że mamy wzrost gospodarczy. A więc te parametry są naszymi wytycznymi i to jest o tyle istotny dokument, że to jest pierwszy dokument, który jest przedkładany nie przez ten rząd, w ogóle jest przedkładany przez rządy po okresie zmiany ustroju. Jesteśmy po wstępnych konsultacjach w Komisji Europejskiej, bo jak Państwo na pewno wiecie, mamy ustawę o rynku mocy zatwierdzoną, mamy notyfikację na sektor wydobywczy, mamy cały program wsparcia terenów poprzemysłowych, który rozpoczyna działać i bardzo dobrze jest odbierane przyspieszenie i uruchomienie inwestycji w odnawialne źródła energii w tym systemie, bym powiedział, miksu energetycznego. A tak na koniec jeszcze chcę powiedzieć, że z czegoś, z czego jestem wielce rad i to też będzie miało miejsce tu dzisiaj na kongresie naszym w Katowicach, to środowiska odnawialne, te wielkoskalowe, zleciły i opracowały raport, pokazując kompatybilność źródeł odnawialnych, szczególnie wiatraków na morzu, z systemem konwencjonalnej energetyki, że ta symbioza i ta spójność powoduje, że one się nie wykluczają. One powodują, że mogą się rozwijać odnawialne źródła, bo mają zabezpieczone w inwestycjach konwencjonalnych źródłach energii. A więc ta symbioza jest dla nas bardzo ważna Jeśli środowiska gospodarcze związane z odnawialnymi źródłami widzą sens takiego rozwiązania, to to jest głos, który sprawia, że w naszej propozycji polityki energetycznej państwa do 2040 nie pomyliliśmy się w założeniach i w propozycjach inwestycyjnych.